Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj do Vive Profit na zakupy lumpeksowe w super składach. Jako pierwsze mierzę spodnie, ale okazały się za ciasne niestety. Fajna koszulka, bluzka z jedwabiu i wiskozy. Tutaj były fajne baleriny, w środku całe skórzane, bardzo jakościowe, z ozdobami. Nie zdecydowałam się na nie ze względu na to, że miały za dużo tych ozdób według mnie. Lniany żakiet w dużym rozmiarze i piękny drugi lniany żakiet z mango. Bardzo fajny w stylu safari. Zrobił na mnie wrażenie. Ta bluzka z wiskozy też była ciekawa, z cieniowaniem, a tutaj piękna, skórzana, sto procent kurtka w stylu ramoneski. Właściwie jest to ramoneska, bardzo modna. Bardzo fajna spódnica z rozcięciem, jednak była troszeczkę podarta i piękna, przeurocza sukienka z wiskozy w cudowne wzory i w bardzo wdzięcznym kroju. Ta bawełniana sukienka była fajna, ale się też na nią nie zdecydowałam i ta też mnie powaliła swoim krojem, więc oczywiście ją wzięłam. Dwie kurtki skórzane i ten żakiet skórzany był po prostu cudowny. I ostatnia cudowna lawendowa sukienka.